Ja widzisz, z uwagi na moją pracę jem bardzo wcześnie.
To jest masakra, ja bym tam chyba nie mogła pracować.
No, 4:30 pobudka.
To bez sensu jest.
Bez sensu, nie? Ale ja jestem rannym ptaszkiem, jestem tym typem skowronka, a nie sowy.
Ja się kładę o 4 rano. Mam męża w Kanadzie, tej godziny gadamy. Dlaczego ludzie nie wiedzą, jaka ja jestem? Przecież to jest ewidentne.
Pod wodą czuję taki spokój i ciszę, którego nie jestem w stanie osiągnąć na lądzie.
Ja jestem półgłucha, więc i tak mi jest cicho.
Ogórki kiszone to jest życie. Ja jem ogórki kiszone, tudzież małosolne, do wszystkiego, nawet do spaghetti. Do deseru też. Jak to mawia mój ojciec, deserów najbardziej...
Ty do spaghetti ogórki kiszone?
Tak, ale nie wkrajam do makaronu, tylko tak z boku na talerzyku sobie kładę.
Błagam cię, nie obrażaj Włochów ani... Dobrze, że nie masz męża Włocha. Kiedy publiczna jest kobieta, trochę jest jak toaleta. Zbiera wszystkie ekstramenty, wkurzyłby się nawet święty. Gdy zachuda, ola Boga. Ta to się nie boi Boga. Ja nie napisałam żadnego wiersza.
To jest wszystko przed tobą, Magda.